A ty dokąd? Tam już tylko dym i płomień. Tam jest czworo cudzych dzieci. Idę po nie. Więc jak to tak odwyknąć nagle od siebie, od porządku dnia i nocy, od przyszłorocznych śniegów, od rumieńca jabłek, od żalu za miłością, której nigdy dosyć? Nieżegnająca, nieżegnana, na pomoc dzieciom biegnie sama. Patrzcie! Wynosi je w ramionach, zapada w ogień po kolana, łunę w szalonych włosach ma. A chciała kupić bilet, wyjechać na krótko, napisać list, okno otworzyć po burzy, wydeptać ścieżkę w lesie, nadziwić się mrówkom, zobaczyć, jak od wiatru jezioro się mruży. Minuta ciszy po umarłych czasem do późnej nocy trwa. Jestem naocznym świadkiem lotu chmur i ptaków. Słyszę, jak trawa rośnie i umiem ją nazwać. Odczytałam miliony drukowanych znaków. Wodziłam teleskopem po dziwacznych gwiazdach. Tylko nikt mnie dotychczas nie wzywał na pomoc. I jeśli pożałuję liścia, sukni, wiersza. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Mówię to wam ze swego nieznanego serca.